Musimy znowu z radością powiedzieć, że było spokojnie. Nie odnotowaliśmy żadnych wydarzeń, które miały jakiś realny wpływ na bezpieczeństwo uczestników Światowych Dni Młodzieży, mieszkańców Krakowa, Małopolski czy Polski. Jak Państwo mogliście zauważyć, dosyć duże natężenie ruchu było związane z napełnianiem brzegów już od godzin rannych dnia wczorajszego. To napełnianie, które sprawia zawsze kłopoty, przebiegło spokojnie, bez wydarzeń, zgodnie z procedurami. Osoby, które podążały do brzegów, były sprawdzane zarówno podczas kontroli selektywnej, jak również podczas wejścia, w czasie rutynowych kontroli. Odnotowaliśmy na terenie brzegów kilka mniej znaczących zdarzeń. To były głównie pozostawione bagaże, paczki, które musieliśmy sprawdzać pirotechnicznie. Żadna z nich nie zawierała substancji czy materiałów, które są niedozwolone. Okazywało się, że były to albo rzeczy osobiste, albo śmieci, ale ta czujność służb była, jak widać, bardzo duża. Jeżeli chodzi o udzielaną pomoc, którą szczegółowo bardziej określi rzecznik wojewody, również były to pojedyncze, sporadyczne przypadki związane z omdleniami, z urazami kończyn czy z reakcjami uczuleniowymi na różnego rodzaju substancje, czy też styczność z roślinnością albo prawdopodobnie z insektami, a więc też żadnych poważniejszych zdarzeń, które mogłyby zakłócać przebieg uroczystości czy wpłynąć na bezpieczeństwo. Ja, proszę Państwa, przypominam, że poza uroczystościami związanymi z Światowymi Dniami Młodzieży, my cały czas w kraju zabezpieczamy wiele również innych imprez. To są również mecze, to są również mecze podwyższonego ryzyka. Tam również nie odnotowaliśmy żadnych poważniejszych zdarzeń. Wszystkie działy administracji państwowej pracują zgodnie z przyjętym harmonogramem, zgodnie z procedurami. Nie raportowano żadnych zakłóceń, jeżeli chodzi o takie podstawowe rzeczy czy podstawowe działy, jak chociażby przepływ energii, działalność telefonii komórkowej, jeżeli chodzi o kwestie sanitarno-epidemiologiczne, działalność kolei. Oczywiście poza niedużymi opóźnieniami związanymi z tym, o czym cały czas informujemy, z dużym napływem ludzi, też z wydłużonym czasem, aby ci podróżni po prostu wsiedli do pociągów czy wysiedli. Nie ma żadnych poważniejszych utrudnień czy zakłóceń. Dzisiaj z nami na konferencji jest również pani rzecznik prasowa Polskich Kolei Państwowych, którą poprosimy później o informację dotyczącą odjazdów pociągów, przepływu na terenie kolei, ponieważ no już Światowe Dni Młodzieży niestety dobiegają końca. Te osoby, które przyjechały, będą musiały też z Krakowa, z Małopolski powrócić do swoich miejsc zamieszkania. Bardzo proszę o zabranie głosu przedstawiciela Straży Państwowej, jeżeli chodzi o kwestię Straży Pożarnej.